Siema, siema, witam was w kolejnym filmie na kanale moim Homarek. E, dzisiaj gramy w Among Us i jestem crewmate'em, y, ale trudno. W ostatnim odcinku powiedziałem, że zagramy dwie rundy, zagrałem jedną, nieważne, ale dzisiaj zagramy dwie i faktycznie zagramy dwie, spokojnie, o to się nie martwcie. Choćby odcinek trwał nie wiadomo ile, zagramy te dwie rundy, bo chociaż w jednej chciałbym być impostorem, a czy tak będzie, jeszcze nie wiem. Dobra, przejdźmy do komentowania rozgrywki. Robię sobie reaktor. I, i to tyle, co powinniście aktualnie wiedzieć. Eee... Halo, gdzie było ciało? Co jest w ogóle, jaka dy- spontaniczna, dynamiczna runda? O co chodzi? Gdzie? No, nie, no, ja... To co? No ja nie wiem, gdzie było, ja widziałam. Przez chwilę mi się świeciło report, ale gdzie to? Y chyba w lower engine. Y no, on szedł z nami, no kurde. Mm. A zagłosujmy na niego? Mm. W tym momencie może popełniłem duży błąd i wy też możecie myśleć, że popełniłem duży błąd, ale staram się nie, nie zbierać jakichkolwiek podejrzeń na mnie e, na lobby, więc no. Tylko proszę, żeby teraz żółty powiedział, że ja nie jestem. Że żółty potwierdzi, że nie jestem. Szłam z nim. O, o i teraz żółty powiedział nie. O kurde. No tak średnio ma teraz sytuację. Biały i... Nie, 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 no serio? Ej, co? Nie. To jest jakiś żart. Ja już nawet nie idę robić tych... Mm, a, a, o, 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 o. Nawet nie, ro- nie idę robić tych fix lightów, bo... Y, bo właśnie chcę przegrać. No, z takimi rundami jak najbardziej można zagrać jeszcze raz, więc y, wcisnę ten, tą strzałkę. O, super, mam mój kolor. Mm, fajnie, i mam czapkę. Y, Okej. Startuje nam się kolejna runda na sześć osób. O, dobra, no i jest, i możemy zaczynać. Dzień dobry. Y, super. Um, chciałbym teraz, żeby to było czerwono, ale niestety nie jest. A tak sobie myślę, może trzy rundy, mm, tylko nie jestem pewien, więc tutaj się nie nastawiajcie na trzy rundy koniecznie. E, więc no, a co ty, biały, robisz? Ty tu stoisz, czy tutaj? Czy ty fejkujesz taska, czy ty krzesło fejkujesz znowu? E, dobra.
A ty tak daleko od tego questa? A czemu ty... O co tu chodzi? Halo? Biały troszeczkę mi podpada, no był trochę za daleko, mi się wydaje, od questa. E, I robił go dłużej niż e, ktoś download, niż ten... Nie wiem, kto tam był. No ktoś był, ale kto to nie wiem. dwa zero. Okej, łatwo. Mm, teraz chodźmy download. To jest chyba download, okej, tak. Jak najbardziej. Z communication. Ja, kurde, patrzcie, no po prawej stronie widać mój tablet. Ja mam taki tablet, super taki piękny. A czemu wy tu przychodzicie wszyscy? Dobra, dobra, ktoś na kamerkach. E, czy czarny sprawdza, ile osób jest gdzie. Okej, okej, ja sobie robię upload do headquartersów. Nie wiem, co to. No, w każdym razie musimy jeszcze do Electricala pójść. Tam mamy dwa zadania i chyba jedno było dwuetapowe, ale jeszcze tego nie wiem. E, zobaczmy. Zgłosili e, i nawigacja? Co? A czemu on się pyta? Mm, fioletowy zabił moją siostrę. Eee, co? Jak? Jak twoją siostrę? W sensie, może, może i tu grała, nie? Ale... E, a mm, tak się nie gra. <gasps> Oj, o kurde. No to super, czyli jasnozielony i fioletowy. Dobra. Fiolet. Wywalcie lim. No potem, jak najbardziej potem. Mm, e, jak bardzo tak chcesz i no faktycznie trochę ci popsuł tą grę, nie powiem, że nie. Gdybym ja był impostorem, też bym niestety był smutny z tego powodu. Mm. No i wiadomo, no dobra, ja współ, współczuję takim ludziom, tak? Nawet się nie cieszę, że go wywaliliśmy. Może chciał sobie pograć, może... Oj, mam, mam kabelki trzyetapowe. A, dobra, dobra, dobra. Czyli praktycznie, yy, mówiąc tak yy, poprawnie, że tak powiem, yy, mamy jeszcze trzy zadania. Nie, dwa, teraz dwa. Chociaż, chociaż trzy. Nieważne. E, światełka naprawione. Najpierw pójdę do admina zrobić te kable. I czemu ten czarny ciągle tu stoi? Proszę, no. Tak ciągle, ciągle. Aha, po czemu ja tędy szedłem? Mogłem tędy. Ale nie, no zawsze warto naokoło, no się przejść na spacerek. E, dobra, nawigacja i idziemy na kamery. Albo mm, idziemy fejkować krzesło. Jeszcze nie wiem, ale może zaraz zdecyduję. No, wiecie, to jest trudna decyzja, ale chyba pójdę jednak na kamery.
E, dobrze, a czemu, a czemu ty jasno-niebieski tak gonisz tego? A mi się nie podoba zachowanie tutaj. A, czyli idziemy do oksygena. E, w, w każdym momencie mógłbym teraz nacisnąć guziczek i ten. I powiedzieć, że to jest, że tak powiem, jasno-zielony, ale nie mając na to dowodów, myślę, że jasno-zielony, co ty robisz? No ja, ja wiem, no już, już taka sytuacja i po co on to zrobił, tego jeszcze nie wiem. Eee, okej. Napiszę co. A to limę. Żółty czysty chyba. Lim. No dobra, no może być. Żółty czyś, czyści wenty. Co? Jak... A, wiem, w sensie jest tak jakby, no takie, jak macie TikToka, to czasami po prostu ludzie nagrywają, e, że są impostorami, wchodzą do wenta, wychodzą i że czyszczą wenty. Dobra! Wywalamy! Jasno, zielony. Fake krzesło. Ej, ale czemu mi napisało po hiszpańsku? Eee, no dobrze. Was not any... Co? Eee, dobra. No, tak, takiego zwrotu akcji to się jeszcze nie spodziewałem. Chodźmy na kamery. Spokojnie, jasno, niebieski. Nie zabijecie. Teraz mogę sobie wygodnie usiąść na kanapie. A. No to długo tam nie postałem. Dobra. Yy, zobaczmy. Czemu tu jest G? Dobra. Żółty. Okej, żółty. Jak, jak nie żółty, to... To nie wiem. No to też tam. Nie wiem, ten detektyw. Albo nie wiem. Ja nie jestem. Ja, ja nie jestem, wiadomo, wszystko wiadomo, nie? A jejku, już miałem na czarnego zagłosować. Dobra, to żółty. W takim razie. I zobaczmy, czy faktycznie mamy rację, czy też nie. No i w tym momencie wygraliśmy grę. E, już wyjdę, bo odcinek będzie bardzo długi, a takiego nie chcę. Czyli praktycznie jedna przegrana, jedna wygrana, coś w stylu remisu, czyli no dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. E, Zapraszam Was także na mój drugi kanał, Homarek myślnik Minecraft P. Macie w karcie ten kanał. Także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć.